Witam. Zapraszam do zacnego grona obserwujących mnie osób, jak i do jebnięcia łapy w górę. Niech szmoc będzie z wami. Proszę zważyć na to, że mogą tu znajdować się pomniejsze spoilery, nie psujące zabawy, ani nie ujawniające najważniejszych informacji, aczkolwiek jak chcesz przystąpić do słuchania czy czytania niczym kreskówkowy bohater Nemo, to lepiej już teraz zapauzuj. Zaczynając tego audiobooka nie byłem w zbyt najlepszej formie i choć nie miałem dzień wcześniej tradycyjnej polskiej libacji, ani chociaż lekkiego piwkowania, bo cóż znaczą cztery taterki na sen w dzisiejszych czasach, to godzina szósta rano była dla mnie wyrokiem. Miałem niby jeszcze godzinę do momentu, w którym już musiałbym się zbierać na poważnie, by zdążyć na ósmą do pracy. Ale wyrzuty sumienia przez to, że zaplanowałem od dziś ruszenie z powieścią Piotra Kościelnego, były zbyt wielkie i już nie pozwoliły mi odpłynąć. Co dziwne, zwierz od pierwszych minut słuchania trafił w me kubki audiobookowego smaku. Początek to jazda bez trzymanki i wszelkie detale mogą każdemu zepsuć dobrą zabawę, dlatego nic więcej nie mam zamiaru zdradzać. Jakbym miał porównywać coś na kształt anime Death Note, ukazując nam starcie między kimś chcącym zabijać, a bohaterem, który chce go powstrzymać. Kto widział, wie, że to porównanie jest bardzo naciągane, ale nic nie zrobię, że akurat coś takiego się w mojej kopule urodziło. Nie jestem pewien, ale chyba perspektywa gliniarzy, a dokładnie grupy z Wydziału Zabójstw, nad którą pieczę sprawował Marek Mikulski, była dla mnie bardziej wciągająca. Sam fakt tego, że Mikun, bo tak go nazywali, był hardcorem i nie patyczkował się z nikim, sprawiał, że z zapartym tchem czekałeś na jego wypowiedzi, niejednokrotnie takie, które mogłyby oburzyć co większe moherowe sekty dzisiejszych czasów. Uczciwy, sprawiedliwy, ale też nie bojący się dać w ryja, jak sytuacja tego wymagała. Sam miał na głowie, poza śledztwem, rodzinę, w której nie działo się najlepiej. I nie mówię tu o błędach młodości, wyborze partnerki, bo kochał swoją żonę, ale chorobie swojego syna, który od najmłodszych lat był przykuty do łóżka i podłączony do respiratora. Żona miała mu za złe to, że jako odskocznię od rodzinnych problemów wybrał pracę, ale po części to rozumiała. Wiadomo, każdy ma gorsze i lepsze dni w życiu. Dlatego też był jednym z najlepszych osób do znalezienia coraz bardziej panoszącego się po Wrocławiu i okolicach seryjniaka. Oczywiście chodzi mi o seryjnego zabójcę. Po prostu lubię tamto sformułowanie jakoś. Nasz seryjniak to Adam Kupisz, rudy, chudy, względnie niemiły z ryja na moje wyobrażenie, ale nie wyróżniający się brzydotą na tyle, by być wytykany palcami na ulicy lub jakoś rozpoznawany specjalnie. Do tego miał żonę i dwójkę dzieci, więc o ile ona ślepa nie była, to można by było rzec, że dla niektórych urodziwy nawet. Rudość jednak zobowiązuje, bo fałszywiec nieziemski, próbując grać rolę tatusia i męża, knuje coraz to nowe i coraz to bardziej posrane sposoby na zabijanie i okazjonalne gwałty, bo co se będzie jak se może. Komisarza Mikulskiego poznał, to za dużo powiedziane, ale podsłuchał o sławie jego skuteczności w rozprawianiu się z jego podobnymi, dlatego postanowił rzucić mu wyzwanie, by sprawdzić, kto jest lepszy w te klocki. Doświadczamy ewidentnego rozwoju jego zwyrolskiej natury i próby zaimponowania morderstwami. Kiedyś to było tylko dla potrzeb zaspokojenia krwiożerczej natury.
Teraz to już coś na kształt artystycznego dzieła, którym chce się pochwalić. Poznajemy jego początki i dowiadujemy się, że od małego już miał takie zapędy. W sumie to bardzo ciekawy dla mnie element tej powieści. Myślę, że dla was także taki będzie. Przeczytam wam mały fragment. Właściwie zabijałem odkąd pamiętam. Zacząłem od zabijania zwierząt. Pierwszą ofiarą był kot sąsiadów. To było u babci na wakacjach. Mieszkała na wsi. Miałem zaledwie siedem lat. Zabiłem go kamieniem. Podchodził do mnie i się łasił. Jedną ręką głaskałem go po plecach, a drugą sięgnąłem po kamień. To był chyba pierwszy raz. Potem było więcej zwierząt. Ptaki złapane w siatkę, psy, jeże, najczęściej jednak koty. Człowieka zabiłem pierwszy raz, gdy miałem dziesięć lat. Nie wiem, czy normalne osoby mogłyby to zrozumieć, że taki się urodził i że nic z tym nie szło zrobić. Kocie matki dzisiejszych czasów, czyli panny z oczywistego wyboru, momentalnie pokazałyby, co taka precyzyjnie wymierzona patelnia potrafi zrobić z facjatą futrzastych zbrodniarzy. Polecam serial Dexter, jeśli ktoś nie widział. Tam bohater jest mordercą na pełnej, wiadomo na czym, ale i tak nie idzie go nie lubić. Swoją drogą będę musiał przeczytać książkę, na której został zekranizowany serial. Jak ktoś czytał, to dajcie znać w komentarzach. Kolejna bohaterka to prokurator Jaskulska, osoba sprawująca pieczę nad sprawą przybywających coraz szybciej trupów. Została do niej przydzielona na prośbę Mikuna. I choć może akurat on prosił o kogokolwiek, byleby zastąpić mającego w dupie wszystko i zachowującego się niedbale prokuratora, którego nie pamiętam z nazwiska. To ucieszył go fakt zmiany, bo z Jaskulską się dogadywał jako jedyny z posterunku. Mieli wspólną przyszłość i nie zrozumcie mnie źle, niczego poza koleżeńskimi stosunkami tam nie było, ale jakieś tarcia się pojawiały, jak to w zdrowych relacjach damsko-męskich. Tak dla reszty była twardą suczą i potrafiła nadepnąć na odcisk. Sprawiedliwa i niepatyczkująca się potrafiła sobie poradzić w każdych warunkach. Osobiście bardzo polubiłem z nią wątki. Do tego jest przedstawiona jako bardzo elegancka i kobieca postać, przy których męskie serca potrafią przyspieszyć, a i od czasu do czasu siarczystym przekleństwem lubi haratnąć, więc czego tu nie lubić? Warto więcej wspomnieć o dziale do spraw zabójstw. Poza Mikunem był jego partner Bajorski i dalej Biały, Szeremeta, Wieland, Zwoliński, może ktoś jeszcze, ale to musicie doczytać. I choć poza jego partnerem nie jest aż tak dużo o nich wspomniane, to cały czas przewijają się i uwijają niczym mrówki w myśl nie ma opierdalania. Zresztą zjeba od szefa to najwyższa kara. A jak jeszcze zasłużona, to już w ogóle skreśla na amen. Lecz oni się tam z ulicy nie znaleźli i działają jak w zegarku, niczym policyjna drużyna A, niestrudzenie dubając w najgorszym szambie, byleby znaleźć cokolwiek, co ich przybliży do rozwikłania sprawy. Nie gniewałbym się osobiście, jakbym mógł kiedyś posłuchać opowieść z perspektywy każdego osobnika tego oddziału, ale to tylko moje fantazje, bo książka sama w sobie jest spora, pięćset sześćdziesiąt stron, ponad czternaście godzin audiobooka. Jakby dołożyć do niej jeszcze parę takich wątków, to by się na mała encyklopedia zrobiła. Ja bym to jeszcze przełknął, ale te pospolite zjadacze chleba przyzwyczajone do cienkich iPhone'ów mogłyby nie podołać. Już i tak nasze społeczeństwo nie produkuje gladiatorów z prawdziwego zdarzenia. Za to trenerów Pokemonów jest coraz więcej. No cóż, widocznie w tym kierunku to zmierza. Audiobooka czyta Bartosz Głogowski.
Ciężko się dopatrzyć jakichś błędów po przesłuchaniu. Ten głos staje się jednością i aż mamy wrażenie nieodzownym elementem książki. Na pewno brakowałoby mi tego, kartkując strony. Jakbym miał ocenić książkę, to dziewięć na dziesięć w momencie, gdy dziesięć jest świętym pisarskim gralem. Mówić, że człowiek się świetnie bawił, to nie powiedzieć nic. My po prostu stajemy się takim cichym obserwatorem z pomponami, piszczącymi, kwiczącymi zachwytu nad losami naszych bohaterów. Ale też serce potrafi podejść do gardła, gdy niektóre życia wiszą na włosku. A to moment, w którym wiemy, że oni nie są nam obojętni i będziemy mocno szlochać, jak ich zabraknie. No cóż, cały czas zwierz poluje, więc musimy być przygotowani na czarny scenariusz. Może to nie gra o tron, ale ofiar tu nie brakuje. Zapamiętałem niektóre rozbrajające teksty. Twój fiut smakuje kawą. Lepiej tak, niż kawa miałaby smakować fiutem. Czuję się rozgryziony jak orzeszek tofifi. Jak ominąć zbiorowy gwałt w celi? Trzeba wsadzić własnego palca w dupę. Jak ktoś będzie chciał cię ruchnąć, mówisz, że zajęte. Jest tego masa i nie mam zamiaru wam bardziej zdradzać uroków zwierza. Zapraszam do zakupu i poświęcenia weekendu. Jeśli się wam choć trochę podobało, zachęcam do subskrybowania i pisania komentarzy. Chciałbym w przyszłości rozdać trochę książek, by ludzie ćwiczyli składanie liter w tym świecie es em esowych poetów. Dziękuję i pozdrawiam.